Gmina Kozienice otrzymała czterysta pięćdziesiąt dwa tysiące złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na remont dwóch odcinków dróg gminnych ulicy Starowiejskiej i Świerkowej. jedenastego października w budynku Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Kozienicach podpisy pod umową złożyli burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, skarbnik gminy Monika Makulec-Sobota i wicewojewoda mazowiecki Artur Standowicz. Zabierając głos, burmistrz podkreślił, że to jedna z wielu inwestycji dofinansowana ze środków zewnętrznych.
Mam nadzieję, że wszystko będzie zrealizowane na czas, z pożytkiem dla mieszkańców, bo robimy to wszystko dla Was, dla mieszkańców gminy Kozienice, powiatu kozienickiego i całego regionu radomskiego, po to, żebyśmy po prostu mieli lepszą jakość życia i żebyśmy chcieli tutaj mieszkać i się rozwijać, bo taki jest cel.
Podczas spotkania powiat kozienicki otrzymał z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych dofinansowanie na realizację trzech inwestycji o łącznej wartości dwunastu milionów złotych, w tym osiem milionów na przebudowę dachu budynków mieszkalnych Domu Pomocy Społecznej wraz z zagospodarowaniem terenu. Starosta Krzysztof Wolski i wicewojewoda mazowiecki Artur Standowicz podpisali też umowy na dofinansowanie trzech inwestycji, dwóch drogowych i jednej dotyczącej budowy boiska sportowego przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Kozienicach. W spotkaniu poza przedstawicielami władz samorządowych powiatowych i gminnych oraz wicewojewody mazowieckiego uczestniczyli też między innymi senator Stanisław Karczewski, posłowie Marek Suski, Anna Kwiecień i Agnieszka Górska, wicestarosta Małgorzata Bebelska oraz Katarzyna Harmata, dyrektor Wydziału Transportu i Rozwoju Regionalnego.